Ukraińskie Słowo.
Щиро та сердечно вітаю та запрошую слухати чергове видання Українського слова. Українське слово реалізоване завдяки дотації Міністра внутрішніх справ та адміністрації Республіки Польща у ramach projektu Союзу українців Підляшшя. При мікрофоні Анна Пав'ян. Сьогодні у нашій програмі будемо говорити про події, які відбулися на конець літа у загороді Козліки над Нарвою. Побуваємо на майстер-класах витинанки, які провела Ірена Явдошук, солтисова села Добривода. Будемо говорити про танці в Куні та зустрінемося з організаторкою Юлітою Харитонюк. Зустрінемося також з Йоанною Круковською, презескою фундації Клангор, яка у минулі вихідні провела в Скансені фестиваль «Okruszki fest». Запрошуємо слухати.
Przydałby się nowy anthem, a od dzisiaj, mordo, nie schodzimy z anten. Tworzymy swoje nurty, jutro będzie cały akwen. Rymy podwójne tak jak tandem, całkiem nowa rotacja i ogniwo naturalne. O, nawet bocian się nie boi wracać. Jak nie wylecisz i nie spadniesz, to się nie nauczysz. Niesie nas przyroda i magia Podlasia. Dobrze wiemy, że nie ma drogi na skróty te. Jeden kierunek, żeby do góry się piąć dziś. Czasami nie ma deszczu, nie rośniesz jak Mowgli. Sztuką jest się nie zamulać, nawet kiedy susza. Nasza sztuka to sativa rozkwita jak grusza. Nie rozkwitasz, bo sam nie chcesz, czekasz na deszcz. Myślisz, że to jest bezpieczne, przechodzi dreszcz. Kiedy myślisz, że ktoś jeszcze haruje do łez, może to będzie konieczne, by zobaczyć krew. Krew gorąca i czerwona jak kalina, rości dzika i sama wybiera miejsca jak dobry namiot malina. Jak pozwolisz, żeby była jak kraina, którą sam asymilujesz, idzie równo jak maszyna. Brr, brr, ale musisz w końcu ruszyć, a jak ci los nie daje, no to wypada coś ruszyć. Nikt się nie chowa w czasie burzy, tak pachnie oczyszczenie, bo bez kolców nie ma róży.
Powiedz mi, dziewczyno, dlaczego nie wzrastasz? Rzeka musi płynąć, czas nie będzie zwalniał. Bądź moją maliną w świecie pełnym kłamstwa. W moich oczach żywioł, w twoich oczach astra.
Festiwal Okruszki Fest jest realizowany w ramach programu Narodowego Centrum Kultury Etnopolska, a cele programu to jest pokazanie, jak tradycja może się pięknie łączyć z nowoczesnością i my tutaj chcemy to pokazać i chcemy to połączyć. Robimy to jako Fundacja Klangor, jest to nasze pierwsze działanie. Ja jako Joanna Krukowska jestem prezesem fundacji i robię też to z Magdaleną Wysocką, która prowadziła dzisiaj warsztaty modowe, i z Piotrem Maksimem, który prowadził warsztaty wokalne i będzie miał dzisiaj też koncert. Do tego mieliśmy warsztaty tańca nowoczesnego z Edytą Szachniewicz, mieliśmy warsztaty tańców tradycyjnych z kapelą Batareja, będziemy mieli potańcówkę kapeli Batareja, był też panel dyskusyjny o językach i gwarach Podlasia. I chcieliśmy przede wszystkim pokazać, że tradycja cały czas żyje, że to nie jest tak, że coś było tradycją sto lat temu, a to, co my robimy, nie jest tradycją. Mnie się wydaje, że to jest taki bardzo proces przenikania i że coś, co teraz robimy, na przykład to, że będziemy tańczyć hip-hop, będzie może tradycją za sto lat dla naszych wnuków, prawnuków. I chciałabym pokazać, jak fajnie można te okruszki tradycji połączyć, można iść ich ścieżkami, można sobie je pozbierać, posmakować i stworzyć z nich jakieś może nowe dania, nowe smaki, opierając się na tym, ale też tworząc coś, co jest nasze, nowe, ale też własne. Ja od lat jestem w środowisku muzyki tradycyjnej i tańców tradycyjnych i grania tradycyjnego i wiedziałam od początku, że jeśli będę robiła jakieś festiwale, to na pewno część z nich będzie się wiązało z tradycją podlaską. To jakieś tak naturalnie wyszło, dlatego że wszyscy w naszej fundacji zajmują się też muzyką tradycyjną, mają jakąś styczność z muzyką tradycyjną i program, założenia programu Etnopolska bardzo fajnie się wpisywały w nasze pomysły I stąd taka, a nie inna formuła festiwalu. Tego dostaliśmy też dofinansowanie z Urzędu Marszałkowskiego, z programu o tradycjach właśnie Podlasia i dlatego ta tradycja jest takim głównym, głównym słowem, który się przez cały festiwal przebija. Bardzo mnie cieszy, że są nie tylko młode osoby, ale też starsze osoby, które mogą zobaczyć, że to, co kiedyś dla nich było oczywiste, jest teraz wykorzystywane w dla nich nieoczywisty sposób, ale to dalej żyje i my, młodsi od nich, dalej robimy rzeczy, które można nazywać i my, młodsze osoby, chcemy też właśnie pokazywać im, że to, co oni kiedyś tworzyli, to, czego słuchali, to, co śpiewali, dla nas jest dalej ważne i możemy to robić w swój sposób, ale też taki, który powoduje, że te starsze osoby są z nas dumne.
Ой, іду я лісом, сонечко за мною, чи не жаль вам буде, матьонка за мною, чи не жаль вам буде, матьонка за мною, за тобою жалко, аж серденько в'яне, а хто ж мене, доню, на старость догляне, а хто ж мене, доню, на старость догляне? Покидаю маму, найменшую сестру, вона замість мене буде косу плести, вона замість мене буде косу плести. Покидаю маму, найстаршого брата, буде вам без мене невесела хата, буде вам без мене невесела хата, буде вам без мене невесела хата.
Не прийдуть до хати хлопці є дівчата. Не прийдуть до хати хлопці є дівчата.
Dzisiaj tutaj w Koźlikach prowadzę warsztaty wycinanki z papieru, wytynają firanki. Z opowieści mamy. I to tak koleś nie wiem, czy, czy mama nie rozkazywała, czy może ja nie interesowałaś, a ostatnie lata opowiadała, że jako jeszcze dziewczyna młodaja, jeszcze nie była za mużem, jakie jej obowiązki tam mieli. I właśnie my teraz też chaty swoje jakoś tam dobimo, ale mają się gotowe. To gdy one nie mieli firanok, nie znali, no to wyryzowali właśnie z papieru. Teraz mają inne możliwości, bo mają sprzęt do tego, taki skalpelek, który ostry, który dobry w ruce trzymaty. Mama opowiadała, że mamy tato, dziadek mi poszedł do kowalie, kowal noże odryzał, zahostrył ją i takim nożykom mama wytynała. To wzory starszych kobiet. Одна firanka wisiała tutaj w Koźlikach w chaty. Julita dała mnie, każe, może wzór jakoś odrysujesz. Ona вже była bardzo zniszczona, porwana, żowta taka ja niechorosza, ale udało się jej skopiować i, i, i ma im. Jeszcze zdobyła dwa inne wzory i to takie koleśni, koleśni wzory starszych kobiet, które by wytynali takie.
Зійшла благодать небесна на Господев край, прихилився до землі серпневий ранок, ідуть чоловіки на поле пшениці жати, а за ними жінки снопи в'язати. Ой, дай котилася зірка наливати, ой, дай небесами янголи співали, ой, дай будь здоровий краю наш село. Ой, дай котилася зірка наливати, ой, дай небесами янголи співали, ой, дай будь здоровий краю наш село.
Ластівочка у небі вітає жнива, попрацюємо ми в Божій славі, а як прийде вечір, будем пити вино, Господа нашого хвалитимемо. Ой, дай котилася зірка на левади, ой, дай небесами янголи співали, ой, дай будь здоровий краю наш села. Ой, дай котилася зірка на левади, ой, дай небесами янголи співали, ой, дай будь здоровий краю наш села. Благословенна Богом будь наша земле, майже по віки щедрих врожаїв. А ми з тої ласки поклін віддаймо Отцю Небесному й Синові Його. Ой, да котилася зірка на левади, ой, да небесами янголи співали, ой, да будь здоровий краю наш села. Ой, да котилася зірка на левади, ой, да небесами янголи співали, ой, да будь здоровий краю наш села.
Tańci w Kluni це nasza koźlicka impreza. Tańci, które organizujemy z dwa tysiące czternastego roku, jak okazuje się. Ja думала, że to nie tak długo, a okazuje się, że to вже більше як dziesięć lat. No i każdego roku zapraszujemy kapelu, щоб pograła na tańcach, щоб pouczyła swoich tańców i tak samo jeszcze je razne wystupy. Bywają jeszcze wystupy zespołów raznych, a to żinok z Podlasia, a to przyjeżdżają takie zespoły gdzieś tam z Polski śpiewają. No цього roku w ramach tańców w Kluni ja to, że Organizowała razne зустрічі, a to lekcję z Mateuszem Styrczulą, który rozpowiadał про говірки наші підласки. Він сам не з Підляшша, ale zajmuje się tym вже no, більше як десять років. Був теж концерт і танці з полеським складом смичковим і zespołem Polesie kropka p l. Były majsterklasy z żinkami z Dobrej Wody. Ще будем uczyć się, jak wycinać firanki z papieru z Ireną Jawdosiuk, też z Dobrej Wody. A do tańca zagraje kapela Apostola z Warszawy. To takie trio, które graje muzyku z Ukrainy, z takiego pogranicza polsko-ukraińskiego. Вони теж покажуть, jak tańcuje się, no i будемо tańcować wieczorem сьогодні.
Ось і все, що ми сьогодні для вас підготували. Ukraińskie Słowo realizowane jest dzięki dotacji Ministra Spraw Wewnętrznych i Administracji Rzeczpospolitej Polskiej w ramach projektu Związku Ukraińców Podlasia. Tymczasem my вже дякуємо за спільно проведений час. До зустрічі в ефірі в наступний четвер. Оставайтесь на все добре.
Слухали ви передачу українською мовою "Українське слово".